Witam wszystkich hodowców. Mamy dzisiaj dwudziestego ósmego kwietnia, środa. Rozpoczynamy treningi. Jutro mamy pierwszy lot treningowy. Pogoda bardzo ładna, słonecznie. Widzę, hodowcy już zaczęli trenować gołębie, bo widać cały czas w powietrzu. Przylatują grupki gołębi. Dystans dzisiaj w linii prostej trzydzieści pięć kilometrów. No i co? Zaczynamy. Nie wiem, czy będzie widać, bo słonecznie dosyć jest, także pozdrawiam wszystkich hodowców, dobry lot i do następnego.